Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Chciałabym opowiedzieć Wam dzisiaj o historii, która właśnie przyszła do naszej redakcji. Jest to opowieść pewnej kobiety, naszej czytelniczki, która opowiada o swoim mężu, o jego obżarstwie. Posłuchajcie, myślę, że Was historia bardzo zainteresuje. Zapraszam. Mój mąż wciąż się objada i nie patrzy na drugą osobę. Rzuca się na jedzenie, jakby nigdy nic nie jadł. Darek, gdzie się podziały banany? Mówię do mojego męża. Zjadłem, bo miałem na to ochotę, odpowiada. Nie mogłeś chociaż zostawić jednego dla syna na podwieczorek? Robisz z tego wielką aferę, jakby w sklepie nie sprzedawali bananów. Więc idź i kup parę. Przecież oglądam mecz, nie mogę iść. W naszej rodzinie zdarza się to cały czas. Twarożek, herbatniki, jabłka. Muszę nawet chować jedzenie, bo mój syn może być głodny przy takim ojcu. Jesteśmy małżeństwem od 5 lat. Nasz syn niedługo skończy 2 latka. Mamy kredyt hipoteczny, więc pieniądze są ograniczone. Mój mąż myśli, że jest żywicielem rodziny, bo dał nam mieszkanie. Właściwie to sprzedał swoją kawalerkę, żeby wpłacić zaliczkę na nowe. Ale moi rodzice też nam pomogli. Moja mama uważa, że Darek jest prawdziwym egoistą. W pewnym sensie się z nią zgadzam. Pewnego dnia przygotowywaliśmy się do przyjęcia urodzinowego naszego syna. Ja gotowałam, żeby poczęstować gości, a on ciągle biegał pod nogami i opróżniał talerze. Najgorsze było to, że też dostał się do tortu. Zostawiłam go na balkonie, bo w lodówce nie było miejsca. Wzięłam tort do kuchni, żeby go pokroić, a potem spojrzałam i zobaczyłam, że został wycięty kawałek i nie ma żadnych czekoladowych ozdób. Byłam bardzo zakłopotana, jak teraz wyniosę go do gości. To się zdarza cały czas. Myśli, że jak zarabia pieniądze, to wszystko mu wolno. Można przecież wszystko robić rozsądnie i myśleć też o innych. Jego jedyną wymówką jest: kupimy to, nie martw się. Rozumiem, że nie zależy mu na mnie, ale jak może nie dbać o swoje dziecko? Poza tym brakuje nam pieniędzy i nie mogę ciągle biegać po zakupy. Dlaczego się jego czepiasz? Jest człowiekiem, niech je. On zarabia pieniądze, nie mniej do niego pensji, gotuj więcej, broni go teściowa. Interesujące jest to, że bez względu ile ugotuje, on nie będzie miał dość. Zje wszystko. Nie ma możliwości, aby kupić więcej. Wciąż musimy spłacać kredyt hipoteczny, kupować ubrania i inne artykuły gospodarstwa domowego. Powiedziałam więc mężowi, że jeśli jeszcze raz to zrobi, to się rozwiedziemy, podzielimy się mieszkaniem i będziemy żyć własnym życiem.
Obraził się na mnie i poskarżył się matce. Moja teściowa już nawet ze mną nie rozmawia. Może faktycznie przesadziłam? Co o tym sądzicie? Autorka tego listu chciałaby się poradzić, czy postępuje dobrze, co wy o tym sądzicie? Czy dobrze postępuje, że wymaga od męża, aby nie zjadał wszystkiego, ponieważ nie ma za dużo pieniędzy, ona się nagotuje, szczególnie jak jest jakieś przyjęcie dla dziecka. Nie patrzy w ogóle, jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądał tort, że nie będzie kawałka. Przecież i tak by go dostał, i tak by go dostał. Troszkę powinien chyba uszanować jej pracę. Jak myślicie? Czy ona przesadza, traktując tak męża? Czy nie? Czy rację ma może teściowa? Ale ocencie tutaj zachowanie kobiety, żony mężczyzny. Czy ona zachowuje się dobrze? Jestem ciekawa, co wy uważacie na ten temat, więc zapraszam, napiszcie swoją ocenę w komentarzu, swoją opinię i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.